Nazywasz się Kajetan Schmidt. To ja jest, jestem wielkim fanem skoków narciarskich i czy Martin Schmidt to jest y, rodzina?
Tak jest. Nie mam pojęcia, o kim pan mówi.
A, on jest za młody na Małysza.
On...
Ile ty masz lat?
Ja jestem za chudy na sport, ja mam dwadzieścia jeden lat.
A to do skoku by się nadawał.
Ja...
A trochę jest podobny do Małysza, nie?
Tak, Małysz był bardzo chudy.
Takie z twarzy?
Bardzo chudy Małysz.
Jest Małysz trochę.
No.
Ale znasz Mateo, pro producenta Mateo?
Mateo?
Hmm?
Wiesz, kto to jest?
<laughs> No to jest chłop, co podkładał głos do Olafa w Krainie Lodu.
No dokładnie, wiadomka.
No oczywiście, że tak. W dwóch częściach.
To jest dla...
No dlaczego ja tutaj przyszedłem?
Dla, now...
Bałwanek Olaf, oczywiście.
To jest dla nowego pokolenia Olaf. A dla starego Czesław yy, Mela
Jak jest?
Ja zrobiłem research.
recytuje.
Czy masz poczucie, że jeszcze coś w życiu chciałbyś przeżyć szalonego?
<laughs> Bo Mozil ma pomysł na wieczór.
No, ktoś cię... Ktoś chce cię zatrudnić.
Aha.
Nie, nie! Nie, bo, bo jest, masz dwadzieścia jeden lat i naprawdę ja, ja wierzę w to, że jeszcze jest tyle szaleństwa przed tobą, bo jak czytam...
No.
To, to, to,
Chcesz zobaczyć drugą marchewkę bałwanka Olafa?
albo czy chcesz zobaczyć trzecią część? Krainę Loda? Ha!